Siemaneczko moi drodzy, witam was w Don't Starve. Lecimy na rekord. Mamy zimę. Mamy już jaskinię, jak wiecie, troszeczkę czasu znowu minęło od ostatniego odcinka. Mamy naszego kumpla. I teraz tak. Mamy mod na podłogę, czyli tu powinno być nam z deka ciepło. Szkoda, że właśnie, że nie mamy miotu, by się odgarnęło, to już mówiłem w jakimś odcinku, ten śnieg i byłby święty z nim spokój. Czemu my nie mamy? Mamy czapkę, ok, to niech się tutaj podgrzewa. Pingwiny won, jest jedno jajko. I pójdziemy wydoić bawoły, że tak powiem. Jakkolwiek to nie brzmi, tylko nie wiem, czy nie potrzebujemy czapki bawoli, ale chyba one wystarczy, że będą spały. Mamy trzy elefanty, które też musimy zamknąć. Mamy wejście do jaskini, świetnie, super, cudownie. Ale niebieskich grzybów, ja pierniczę. Zielone też są. Wiecie, co najpierw zrobimy? Jaka jest ta psycha? Co mamy? Okej, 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 okej. Dobra. Bierzemy rozgrzany kamień, czapę na głowę, kurtałę. Pędzimy po zielone grzyby. Aha, to sobie zamkniemy, to jest niezbędne. O, portal tu mamy, patrzcie, zapomniałem o nim. Czy mamy jakieś światło? Mamy. Światło jest, także jesteśmy przygotowani. Dobra, popędźmy po te grzyby. To był jeden, ale co nam... O, to był w sumie... Okej, idziemy po te grzyby. Dużo do roboty tutaj mamy, a prawie setny dzień to już jest jakaś, można to nazwać, nie wiem, uroczystość. <laughs> Jakiś powód do balowania. Co niektórzy tam tysiaki walnęli, no ale to jest setny dzień przy nagrywaniu to i tak myślę jest duży wyczyn, samemu sobie grać, no to tam wiadomo, szybciej, nie trzeba nagrywać i tak dalej. Można trochę oszukać. Wiecie jak jest. O, ciemno się robi. Dobra, mycę na głowę. Jaki tu mamy stop? To mógłbym sobie przestawić. To chyba działa w ten sposób. Właśnie. Puszczaj dziadu jeden ty. Tak, żeby mniej więcej było jakoś równo.
Tak. Dobra jest. Tu jeszcze gdzieś grzyb powinien być. A, noc się zrobiła już po grzybach. Dobrze, że zdążyliśmy w tym. Ale wieje. A za oknem normalnie gorąc. Upał. Super, podoba mi się to. Lubię, jak jest ciepło. Uwielbiam, jak jest ciepło, nienawidzę zimna. Groby byśmy mogli rozkopać. Dobra, pajęczy mamy 8, to chyba do czegoś tam nam wystarczy. Gdzie są domki świń? Tutaj mamy, gdzie on był? Jeden. Aha, koło ulu, dobrze. To co, tylko już nie ma ich, tych domków? Wszystkie żeśmy zniszczyli? Tu gdzieś jeszcze były chyba. Jest. Te też pójdziemy zniszczyć, jak będziemy szli na bawoły. Zniszczymy je, żeby tam się nam świnki nie trudziły. Postawimy sobie koło chatki, będzie tego więcej. Niebieski. Niebieski po gotowaniu też coś odnawia chyba sanity. A ten aż minus 50 zielony. Normalnie jakbym się pomylił i go zjadł. O matko. Mogłoby być z nami bardzo kiepsko. Po prostu. Okej, ile jeszcze tej nocy? A, dobra. Rzuć. Bo kamień to i tak się ochłodził. Ściągaj mycę. Pogotujmy zaraz. Jeszcze mamy brodę, także ohoho. Nic nam nie grozi. Okej, a to co nam da? 10. No widzicie. Też 15, tylko minus 1 z życia. To możemy sobie nawet zażyć. Ze 2, ze 3. Do lodówy. Do lodówy. To się nam psuje, to skrokpoćmy coś. Co idzie? O. Co tu coś się bije? O, głupie pingwiny. Ktoś tu się nam bije. Kogo ty tu lałeś? Głupcze, świnie zabiłeś.
No w sumie my nie tracimy żadnego tego tam. Nie przyjdzie nam... Mówcie, mówcie, mówcie. Jak on się nazywał ten tam? Ten diabeł taki, wiecie, kogo mam na myśli. A ten enciak nam poczyści świnki. Także, Dobra. A, jeszcze możemy zabić sobie te elefanciki. Co nam tu z tego wyjdzie? Miodek. Damy dwa miodki. Wyjdzie nam to miodkowe. Jest! Super. Tu, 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 tu. To weźmiemy sobie dwa bekony. Bo pierogi na parze. A, pierogi 40 zdrowia leczą. Coś musimy wsunąć. Zjemy sobie kulki mięsne. A co? Super. To tak, to zróbmy. Zimą nie powinno się w sumie jedzenie psuć, prawda? Jeszcze tych jajek trochę pokradnijmy. O, wygnojki. Ten to jest chyba zimowy. Dobra, nieważne. Gdzie się Wilson oddalasz? Temperatura ci spada. O, tego już byśmy mogli zabić, ale zostawimy go. Nagrzejmy się trochę. Jak się nagrzejemy, to spadamy. A, czapkę. Czy my możemy stworzyć czapkę bafonu? Róg powinniśmy mieć 8 tych też. Zobaczmy. To sobie na razie zostaw. To tak. Mamy 4 T. Róg, gdzie jesteś? Były dwa chyba, no. Jest. I róg, ten zużyty trochę. Dawaj czapkę. Gitara. Dobra, weźmiemy brzytwę, to też trochę je pogolimy. No tak, ciemno się zrobiło, no ale cóż poradzić. Nic nie poradzimy. Później będziemy musieli iść sobie kamienia nakopać. Więcej. Teraz nam jest zbędny. Trochę mamy, ale... Dobra. Lecimy zobaczyć, czy z bawołów da się uzyskać mleko. Ogólnie. Dobra, będzie. Ej, na ognisko nie ma? Dwa. Okej, jest. Siekierkę mamy.
Wow! Gdzie ty biegniesz, Wilson? Się zagapiłem. Za bardzo nam się nie... Pszczoła wyleciała? Za bardzo nam się nie nagrzał kamyk. Ale to nic. I nie wiem, czy czasem nie poprawili błędu z... O, tutaj jagody to sobie też pozbieramy. Nie wziąłem młota. Nie wziąłem młota. Ja pierniczę. Ale tych królików to jest wysyp. Kurczę. No to, żeby te świnie tutaj zniszczyć im tę chatę. O, a to królowa, patrzcie, jest zaznaczona. Daleko zaszliśmy. No dobra, że nie będę się wracał. 99 dzień, ja pierniczę. Się kończy. W sumie powoli. Ścieżką tutaj gdzieś powinienem iść. Przy okazji trawę. Trawę. O, grzyba też weźmiemy. No, no, spadaj, spadaj. To jest ten skaczący. Gąsie. O! Pingwiny. Dobra, trzeba ubrać coś, bo ono to... A, możesz dać i glutka, też się przyda. Haha. Ślepok. Ile ich tu jest? Kurna. Co one tak się rozplęgły? Chodź, gnoju. O, był na strzała, łe. O, co to się już tak przycięło? Co tu mi się tak przycina? Kurczę. Dobra, bafule. Jestem jednym z was i co mogę wam zrobić? Atakę jedynie. Na razie. Na razie tylko atakę. Dobra, jak już jesteśmy, to te kupy wam pozbieramy. Mam nadzieję, że będziemy mogli je wydoić. W sumie moglibyśmy zaraz kogoś, któregoś utłuczemy, to będziemy mieli mięso. <clears throat> Dobra, palmy ognicho. Zaraz to drzewo tniemy. 30, no tak, robimy, patrzcie, robimy się, robi nam cieplej. Czy mi się tylko wydawało, że robiło mu się cieplej, bo ciął drzewo. Tak, i co dark, i co teraz? Jaka ataka? Dlaczego? No nie żartuj sobie, jak je wydoić?
No nie można ich wydoić? No nie, no. Jeszcze te głupki. Jeszcze mnie w nocy zaatakują, no nie wierzę. No czy wy to słyszycie? No nie, no nie, no proszę was. Ech. Co tu się pod... O! Wstawać, głupie pokraki. A jeszcze ten, super. Napieprzać je, napierniczać, walcz się, walcz się o dzieci. Wony ode mnie. Poczwary. W taki piękny sposób się musimy z nimi rozprawić. No dobra, gdzie jest moja dzida, no? Wkurzyłeś mnie teraz, gościu. Mam, już jest po tobie. Goń się, leszczu, jeden, głupi. Dobrze. Brońcie się, chłopaki. Tylko czemu nie macie mleka? No bo mnie zaraz coś weźmie. Jak tu można je wydoić? Nie mam neta, żeby sprawdzić. Dobra, to jeszcze ogolimy tego. O, już go nie ogolimy. Chłopaki. Nie chcę was zabijać. Milk, jest. Wydoiłem go. Dobra, świetnie. I teraz mycka, gdzie jest jeszcze mycka? No nie, no musimy mieć to. Gdzie jest to ognisko? Odejdź mi, nie widzę ogniska. I dałem mleczko, super. Mleczko. A czemu mnie bodnął? Kopnął mnie. No tak. To no widzicie, muszą chodzić. Nie mogą spać. No to nadajcie mi tego mleka. O ty gadzie mały. Ej, ej, ej! Co się dzieje?
Proszę państwa, mam tylko 45 życia? Kurna, to ile one mnie kopią? Ubierz to, chłopie. Wydoiłem tu już wszystkie? A, te już mają ból dupy, że tak powiem, brzydko. Aha. Czyli to teraz może leżeć aż minus 10. Się jeszcze pali ognicho? A, czyli to musi teraz leżeć i zrobi się z tego ser chyba. No tak to mi tu za bardzo nic nie daje. Coś tu jeszcze jest do 10 musimy mieć i spadamy. Który jeszcze nie był dojony. Chłopaki. Chociaż kurde, jak są dojone, to nie są chłopaki. <laughs> No sorry, to nie są chłopaki. To by było nie <clears throat> masakryczne. No daj tu jeszcze jednego, chociaż to niby bufalo, no ale okej, okej. A kamienia nie mam, bo bym zrobił jedną tą lekarstwo. A, w sumie możemy się poleczyć. No kurczę, dlaczego mi nie mówicie od razu? Ja kręcę. No ja też kombinuję. Dobra, jeszcze tam są. To jeszcze pójdziemy. O, ten jeszcze tutaj już tak się nazbierał szybko. 10. Dobra, 10 nam chyba starczy. Patrzcie, jak się zbierałem w gromadkę. Te mięso zepsute. Dobra, te kupy na razie wyrzucę. No nie, no wyrzuciłem kupę, a ty kupę zabrałeś. No gościu. Mięso. A bo utłuczemy zaraz jednego, ale teraz w takiej gromadzie tu chodzą, że nie da rady raczej. A znowu ślad. A, już mamy tam 3, nie będziemy szukać kolejnego. Po co? No dobra, zjadłyście. A daj, jeszcze ciebie wydaję. O ty dziadu. Mięcho, mięcho, mięcho. Okej. Co tak biegasz jak taki jakiś opętany. Setny dzień, właściwie kurczę, nie powiedziałem, bo to głupie. No, mówcie.
Te głupie ogary mnie tutaj zmyliły. Nawet nie skapnąłem się, że mamy setny dzień. Kurczę. To już jest coś. To już jest coś. Teraz z górki. Kolejnych parę dni i już będzie gitara. No dobra. Pędzimy. Tu taka mała gromadka jest, tylko dwa. Dobra, jak przyjdę po świnki, to wami też się tu zajmę. To jeszcze musimy wrócić. I teraz, o kurczę. Mapa się skończyła. Teraz powiem wam, że nie wiem, czy to mogę nosić przy sobie, czy mam to do lodówki włożyć. Te mleko. No nie wiem. Zobaczymy. No kurczę, szkoda, żeby się popsuło, no ale... Won mi stąd, głupi pajęczaku. Ej, tak w ogóle przecież dzidę, no. Ty głupcze. Ubierz coś na siebie, zaraz będzie zamarzło. No właśnie, 15 stopni, to już mi groziło w sumie. Przymarznięcie lekkie. Coś jeszcze miałem wam mówić, ale... Nie wiem, wyleciało mi z głowy jakoś. Dobra, już zaraz noc. Gdzie mamy ten? Tutaj. Ej, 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 ej. Gdzie my pędzimy? Przecież tu nas jeszcze nie było? Niemożliwe. Jakieś przejście. O kurczę, patrzcie. Co tu się... Jaka mapka. Dobra, trochę nocą zwiedzimy. O, znowu pingwiny. Kurczę, tych pingwinów to normalnie będzie wysyp. Dziwne, że ich tutaj u mnie przy bazie nie widać. Głupie to jest. Mapa, co wszystko pokazuje, a pingwinów nie pokazała. No. Może trzeba wyłączyć Don't Starve'a i włączyć i to się zaktualizuje. A co tu zamarzło? Aha, tu też były pingwiny. Tak, tak. Dobra, zwiedzimy, co tu jest. To w sumie jakoś pusto. Tak, tam były pingwiny, a... Znaczy ich leże, można tak to nazwać, a pingwinów ani widu, ani słychu. Setny dzień, nawet kurczę, o 9 stopni tylko mamy. No jednak broda daje coś, kurczę, to sporo. 8. Zaraz kip będzie zamarzać. No tu taka mapunia sobie jakaś jest. Wysepka. Okej, okej.
Dobra, chyba trzeba coś zjeść. Właśnie. Wszystko już jest jak należy. No, kurna, normalnie jak w horrorze, by mnie tu straszyły po nocach. Zaraz w sumie skończy się. Uuu, szybko, bo zamarzamy, ale zaszedłem za daleko. No i źle mam obróconą mapę. A, te śpią. Tak musi być, tak jest. Dobra, kamień gdzie jest? Niech się nagrzewa mi tutaj. Teraz stwórzmy sobie jeszcze to jedno lekarstwo. Światło, wyłącz światło. Po co marnujesz? To też. Czapka niech sobie leży tu. Teraz tak. Lekarstwo. Gdzie ono jest? Tu jest. Dobra, gitara. Nie, tu. Tak, cudownie. Teraz jeszcze trzeba się pozbyć tego tu. A my tu mamy aż 6. Ile popiołów tam nam potrzeba? Ile popiołów nam potrzeba? No to 2. A mamy 1. No to nie. Dobra, tu to włóżmy. Popiół, popiół tu. Może być i tu nawet. To tutaj. A tylko jakieś świeże mięso by było nam potrzebne. I telefon. Kurczę. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem. W sumie jest już dzień 101. 101. Także wstawimy sobie. Także tak. Na pół. To do lodówy. To sobie rzucimy tu. O! Kumpel przyszedł. No i im zagrodę zrobimy. No i zobaczymy, czy coś z tym mlekiem się zrobi. Wiecie co? Mamy jednego takiego, jednego takiego. Potrzebujemy mięsa. Ale ma Wilson tą brodę. Kojiro, dobra, odganiamy tego. Mięsa daj. Mięsa, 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 gościu. Halo.
Jajko? Kurczę, jak ja chciałem... Jeszcze jakieś zdechło mi dał. O! Patrzcie go. Pierwszy taki bohater. No co, one same jaja mi dają? Nie za bardzo chciałem jajka. A tu co wyjdzie z tego? O! Pff. Czemu by nie? Tylko liczyłem na normalne mięsko. Może ty mi to zapewnisz, co? Dobra, jeszcze powalczymy na sam... O, ty dziadu. Powalczymy albo i nie. Czy ja miałem tu gdzieś bumerang? Jest. Mhm. Super. A, tu się pali. Dobra, nie zawalczymy. Muszę zrobić deskę i kończymy, żeby mieć na opał. Nawet nie zrobię więcej. Dobra, moi kochani. Tu zaprzestaniemy naszej rozgrywki. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Cóż. O, robi się już żółto chyba. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.